W dzisiejszym magazynie ratuszowym strefa kibica na oświęcimskim rynku, przebudowa płyty rynku, zmiany na bulwarach i miasto pełne kwiatów, Małopolski Festiwal Smaku.
Wyciągniemy flagę przed dom i będziemy poglądać mecze, no i tyle.
Tak, tak, będę kibicowała jak najbardziej. No, a szczególnie, szczególnie chodzi o naszą polską flagę. Szacunek dla niej jak największy. I żeby tak wszyscy doceniali.
Kupiłam już flagę na samochód z boku, na z lusterka. Tak.
Drobnostki do telewizora i hura. Mam piękne zdjęcie już z pucharem. Takie duże na ścianie zrobiłam sobie A cztery.
Cała Polska żyje atmosferą euro. Także oświęcimscy kibice będą mogli aktywnie wziąć udział w tym piłkarskim święcie. dwudziestego pierwszego i dwudziestego drugiego czerwca specjalna strefa kibica stanie na oświęcimskim rynku. O ile reprezentacja Polski w pierwszej fazie mistrzostw pokona rywali i wyjdzie z grupy, będziemy mieli niezwykłą okazję, by na oświęcimskim rynku kibicować biało-czerwonym w ćwierćfinale.
Dzisiaj w naszym kraju rozpoczynają się Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, Euro dwa tysiące dwanaście. Jest to wielkie wydarzenie sportowe, ale myślę i też dla całej Polski wielkie wydarzenie takie gospodarcze, narodowe. I mam nadzieję, że zarówno polska reprezentacja przyniesie nam wiele sukcesów i chwały, ale też jako Polacy będziemy mieli okazję pokazać się z jak najlepszej strony.
Fan City Tour to ogólnopolski projekt związany z Mistrzostwami Europy w piłce nożnej, którego celem jest organizacja stu jednodniowych mobilnych stref kibica w polskich miastach nie będących gospodarzami meczów. W założeniu projekt ma promować wspólne kibicowanie całych rodzin czy grup przyjaciół.
W dniach dwudziestym pierwszym, dwudziestym drugim czerwca na rynku w naszym mieście będą, będzie organizowana strefa kibica. Będzie można tam spędzić wspaniały czas i mam nadzieję, że w trakcie właśnie meczów ćwierćfinałowych w tych dniach będzie grała reprezentacja Polski. Oczywiście wszyscy trzymamy za to kciuki.
W skład strefy wchodzi ciężarówka o wymiarach dziesięć metrów na dwa przecinek cztery metra, specjalnie wyprodukowana na potrzeby projektu, z rozkładaną zadaszoną sceną, wewnątrz której mieści się reżyserka, czyli centrum dowodzenia imprezą, oraz wygodna mobilna strefa kibica o wymiarach trzydzieści metrów na czterdzieści metrów, strefa wspólnej zabawy złożona z obszaru oglądania meczu, strefy cateringowej i strefy sponsorów projektu, stoiska promocyjne i stoisko miasta.
Bardzo dobrze, że w Oświęcimiu, że takie coś jest, że coś takiego się robi, że Się zbierają i kibicują. Tak trzeba.
Myślę, że z grupą znajomych na pewno się pojawimy.
Mieszkam tu obok, także na pewno będę.
No bo gdzieś trzeba się spotkać i kibicować naszym.
Strefa będzie otwarta od piętnastej do dwudziestej trzeciej. Wejście do niej jest bezpłatne. Przygotowano bogaty program atrakcji dla każdego gościa od nauki śpiewania, piosenek kibica, rywalizacji na boisku pneumatycznym oraz konkursy na najliczniejszą rodzinę kibiców, celność strzałów czy szkolenia z makijażu kibiców, po możliwość zawarcia legalnego związku małżeńskiego. Mobilne strefy kibica odwiedzą w czerwcu i lipcu około sto polskich miast, zapewniając setkom tysięcy kibiców wspaniałą zabawę podczas oglądania meczów Euro dwa tysiące dwanaście na dużych ekranach.
Czekamy tylko na wynik. Mam nadzieję jeszcze jedną, że nie będziemy ściągać zbyt wcześnie tych flag, jeżeli Polacy się nie zakwalifikują. Bo uważam, że trzeba je dotrzymać do samego końca, bo to powinno być tradycją.
I super. I chcę, żeby wygrali pierwsze miejsce. W ogóle, żeby mistrzami byli raz. Żeby tak się starali, żeby byli mistrzami.
Tu przedtem była tęcza, taka stary sklep, no to to szpeciło faktycznie rynek, a w takim stanie jak teraz jest, jest naprawdę ładnie.
Myślę, że modernizacja akurat tutaj jest wskazana, bo to jest rynek Oświęcimia i, i no, powinien być jakoś ładnie prezentować nasze miasto.
W lipcu ruszy długo oczekiwana przebudowa płyty rynku głównego wraz z infrastrukturą towarzyszącą. Będzie to pierwsza z tegorocznych inwestycji miejskich współfinansowana ze środków rządowych w ramach Oświęcimskiego Strategicznego Programu Rządowego.
Rynek to przecież serce miasta. Dyskusja na temat modernizacji rynku w Oświęcimiu toczy się od wielu, wielu lat. Dlatego myślę, najwyższa pora przystąpić do konkretów.
Roboty obejmować będą przebudowę sieci ciepłowniczej, sieci kanalizacji deszczowej i sanitarnej, budowę lokalnej sieci wodociągowej z punktami poboru wody i instalacji oświetleniowej, rozbiórkę budynku toalet miejskich, ekspozycję reliktów ratusza miejskiego, częściowo przeszkloną, budowę fontanny. Zostanie też przebudowana nawierzchnia płyty rynku, ulic i chodników.
Wiem, że projekt przebudowy rynku w Oświęcimiu budzi wiele kontrowersji, ale mam nadzieję, że jeżeli zostanie już wykonany, to będzie przyciągał mieszkańców i mieszkańcy naprawdę utożsamią się z tym miejscem. Chciałbym, żeby rynek tętnił życiem, żeby w rynku odbywało się wiele imprez kulturalnych i w okresie wiosenno-jesiennym, żeby rynek przynajmniej częściowo po uzgodnieniu z wszystkimi instytucjami, żeby doszło do zamknięcia przynajmniej częściowego ruchu.
Czy po trudnym okresie remontu odświeżony rynek będzie atrakcyjny dla kupców i klientów?
No, znaczy z jednej strony się cieszymy i z drugiej strony się obawiamy. Cieszymy się dlatego, że mamy nadzieję, że będzie rynek ładniejszy i że więcej osób będzie przychodzić, odwiedzać i zwiedzać.
Nasze miasto. Natomiast no, niewątpliwie martwimy się, jak ten rok przetrwamy, bo wiadomo, że utrudnienia będą. Częściowo będzie rynek zamknięty, no i klienci mogą się odzwyczaić od, od dokonywania zakupów. Dlatego czeka nas ciężki rok i mamy nadzieję, że wspólnie jakoś przetrwamy i będzie lepiej.
Projekt architektoniczny uzgodniony z wojewódzkim konserwatorem zabytków zakłada, że rynek będzie miał charakter otwarty. Zostały w nim uwzględnione uwagi konserwatorskie sformułowane po przeprowadzeniu sondażowych prac archeologicznych. W części rynku głównego pod szklaną płytą zostaną wyeksponowane i podświetlone fragmenty murów szesnastowiecznego ratusza, a nieopodal odtworzona zostanie przedwojenna studnia miejska. W wybranych partiach placu odtworzony zostanie historyczny bruk z otoczaków rzecznych. Przewidziano także miejsca na ogródki kawiarniane, świąteczne stragany, choinkę, fontannę, miejsce dla organizacji imprez plenerowych oraz ławki i kosze na śmieci.
W tym miesiącu rozstrzygniemy przetarg, w miesiącu następnym mam nadzieję, że już firma budowlana wejdzie na teren rynku i rozpocznie się modernizacja płyty rynku, która potrwa, mam nadzieję, do trzydziestego czerwca i w przyszłym roku mieszkańcy miasta Oświęcim, jak i goście będą mogli zobaczyć i korzystać z nowego rynku.
Inwestycja jest zaplanowana do realizacji w latach dwa tysiące dwunastym do dwa tysiące trzynastego. W czwartym etapie Oświęcimskiego Strategicznego Programu Rządowego na lata dwa tysiące dwunasty do dwa tysiące piętnastego jest ponad trzy miliony dziewięćset tysięcy złotych dotacji na przebudowę rynku. Przebudowa rynku zakończy się w czerwcu dwa tysiące trzynastego roku.
I, bo to jest wizytówka Oświęcimia. Oświęcim jest słynnym miasto na całym świecie.
Nim jednak inwestycja się rozpocznie, przed budynkiem sądu rejonowego stanęła wystawa plenerowa pod tytułem Oblicza rynku w Oświęcimiu. Możemy na niej zobaczyć, jak wyglądało to miejsce na przestrzeni ponad osiemdziesięciu lat. Są więc zdjęcia i stare widokówki ukazujące serce Oświęcimia przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem w okresie okupacji, we wczesnych latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Nie mogło też zabraknąć zdjęć z wyburzania budynku handlowego Tęcza. Kolejne plansze zawierają wizualizację rynku po przebudowie. Ekspozycję będzie można oglądać do końca czerwca. Wystawę przygotował Wydział Promocji Urzędu Miasta, a materiały na wystawę zostały udostępnione przez kolekcjonera starych widokówek i fotografii pana Tadeusza Firczyka, Muzeum Zamek w Oświęcimiu oraz pracownię Susu and Strama Architekci. W przyszłości planowane są kolejne mobilne wystawy plenerowe. Następna będzie przybliżała postać Romana Majzla, burmistrza Oświęcimia w latach tysiąc dziewięćset dziewiątym do tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego, którego rok właśnie obchodzimy w Oświęcimiu.
Oświęcimskie bulwary to coraz chętniej odwiedzane miejsce odpoczynku i rekreacji mieszkańców Oświęcimia. Już wkrótce teren ten wypięknieje. Na początku lipca wyburzone zostaną budynki dawnego zuku. Obszar ten będzie zagospodarowany zgodnie z koncepcją wyłonioną na drodze konkursu ogłoszonego przez S A R P. Korzystając z wiosny i nadchodzących ciepłych dni, oświęcimianie coraz chętniej spacerują po Starówce. To dzięki nim oraz rowerzystom i deskorolkarzom bulwary tętnią życiem. Innym miejscem, które doskonale nadaje się na niedzielne spacery i wypoczynek, to ukwiecony niedawno plac Kościuszki, gdzie pojawiły się dwie ponadmetrowe konstrukcje obsadzone kwiatami.
Te konstrukcje są tak wykonane, że montaż jest całkiem prosty.
Inne wieże kwiatowe stanęły przy Oświęcimskim Urzędzie Miasta. Kompozycje kolorowych roślin przyciągają uwagę mieszkańców. Mieszkańcy osiedla Chemików będą mogli podziwiać wieżę kwiatową z pelargonii, która znajduje się przy wejściu do Oświęcimskiego Centrum Kultury. Ciekawie ukwiecone są również ronda. Kompozycje kwiatowe są elementem dekoracji miasta w ramach projektu Oświęcim Miasto Czyste, Zielone i Kolorowe.
No dla mnie nie, dla mnie jest ładnie, będzie pięknie.
Potem ktoś będzie specjalnie podlewał te kwiatki?
Tak, później już o te kwiatki będzie dbał Z U P. Tak samo jak o pozostałe rośliny w mieście.
W trakcie wiosennego spaceru zachęcamy do oglądnięcia galerii zdjęć oświęcimskiego rynku, które można zobaczyć przy jednej z pierzei rynku, przy kamienicy Ślebarskich. Dodatkową atrakcją jest Muzeum Zamek, które już od drugiego czerwca aż do końca okresu wakacyjnego otwarte będzie nie tylko w niedzielę, ale również w soboty od jedenastej do osiemnastej. Wiosna obfituje w naszym mieście w kulturalne wydarzenia i atrakcje. Jeszcze dobrze nie przebrzmiały dźwięki live festiwalu, a oświęcimianie mieli znów okazję do dobrej zabawy na oświęcimskim rynku. A była ona nie tylko dobra, ale przede wszystkim smaczna.
Lubi pan gotować?
Tak, gotuję i to dobrze. A najlepiej mi wychodzą plac, placki, placki ziemniaczane.
Tu jest zawsze do polecenia w powiecie oświęcimskim karp zatorski, zupa e, e, rybna czy karp wędzony, na którego czekamy, bo tu jest przenośna wędzarnia i właśnie się wędzi i będziemy próbować go również.
Już ósmy Małopolski Festiwal Smaku to największe w Polsce regionalne wydarzenie o charakterze kulinarnym, promujące małopolskich producentów żywności, produkty i potrawy lokalne oraz tradycyjne.
Małopolska jest kopalnią, można powiedzieć, smaku. My te smaki, my po to tu jesteśmy, żeby je odkrywać, a publiczność również je ocenia. Nie mówiąc o, o tych uczestnikach, którzy wykopują przepisy stare, babcine, po czym koła gospodyń wiejskich czy producenci starają się Z tych przepisów robić właśnie potrawy i jakby je upowszechniać. I my też po to jesteśmy, żeby je upowszechniać.
Impreza realizowana jest cyklicznie od dwa tysiące piątego roku w formie plenerowych kiermaszów. W największych miastach regionu organizowane są eliminacje półfinałowe, podczas których małopolscy producenci artykułów rolno-spożywczych prezentują swoje wyroby. Producenci żywności z powiatów oświęcimskiego, chrzanowskiego i olkuskiego rywalizowali na oświęcimskim rynku o tytuł najlepszych wyrobów w Małopolsce Zachodniej i możliwość reprezentowania jej w małopolskim finale.
Dzisiaj wystawiamy się z szynką wiejską pieczoną. Jest to szynka naturalna, marynowana. Z około dwóch kilogramów mięsa wychodzi półtorej kilograma, no kilo siedemdziesiąt, kilo sześćdziesiąt produktu gotowego. Jest to szynka niewędzona, ona jest pieczona w piecu około trzech godzin. No i mięso pozyskujemy z, z okolic Wolbromia, od rolników kupujemy żywiec i w, i w ten sposób to wszystko jest robione.
To jest y, smak taki wiejski, powiedziałabym. Pieczony klopsik przez nas osobiście, chlebek pieczony na zakwasie ze słonecznikiem, y, z maje, nie z majerankiem, a z, z siemiem lnianym.
Gotowaliśmy zupę rybną na karpiu z bardzo dużą ilością warzyw, na wywarze rybnym.
To koktajle są zrobione z owoców, blendowane przede wszystkim na bazie zieleniny również. Zależało nam na tym, żeby ludziom przekazać w takiej formie zdrowotnej właśnie.
Startuję z potrawą pasztet z królika zapieczony w miodzie. Oczywiście moje króliczki z własnej hodowli i miód z mojej pasieki.
No myślę, jak już każdy zje ze smakiem, to wystarczy, tak i dawno jedli, a później do wszystkich, nawet i pizzę z oscypkiem zrobią, dają do placki tych góralskich, węgierskich, tak zwanych, też go trom na tym, bo oscypek serowski jest twardy, tak jak wszystkie sery, można go trzyć, tak samo na tym, na makaron, o.
Także publiczność odwiedzająca kiermasze wskazuje najlepsze według niej produkty w specjalnym plebiscycie publiczności. Zarówno jury, jak i publiczność ocenia produkty w kategoriach ekologiczne przysmaki, tradycyjne specjały, smakołyki z legendą, jak u mamy. Na głosujących podczas każdego z kiermaszów czekają atrakcyjne nagrody.
No staramy się, żeby to był jak najlepszy smak małopolski, prawda?
Organizatorami oświęcimskiego półfinału Małopolskiego Festiwalu Smaku były Urząd Marszałkowski Województwa Małopolskiego, Oświęcimskie Centrum Kultury i Urząd Miasta w Oświęcimiu.